Dziś pokażę Ci, jak wyrzeźbić glinianą główkę w kilku prostych krokach. Więc zapisz sobie ten film i lecimy. Weź kawałek gliny i oklepując uformuj z niego kulę. Teraz tworzymy twarz. Trochę jak w Simsach. Ty decydujesz o wszystkim, więc daj się ponieść fantazji. Zaczynam od nosa, doklejam kawałek gliny i formuję bryłę. Zaznaczam płatki, robię dziurki w nosie, no kulfon jak nic. Potem oczy. Wgniatam glinę w miejscu oczodołów, wklejam dwie podobne kulki na gliniany klej i dodaję powieki z małych wałeczków. Najpierw u góry, a potem na dole. No czy te oczy mogą kłamać? Tego nie wiem, ale lecimy do ust. Tutaj uformuj grubszy wałeczek na środku i cieńszy po bokach. Dodaj go pod nosem jak takiego wąsika. Najpierw opanuj kształt, a dopiero później dodaj dolną wargę oraz bródkę. I pamiętaj, że możesz zrobić jaką chcesz minę, nawet głupią. Ech, nie ty, Kacper. Następne w kolejności są uszy, też połącz je na klej. A na koniec fryzura, albo rogi, albo nic. Łysy zawsze modny. Gdy twoja praca podeschnie, wybieramy glinę ze środka przy pomocy oczka. Ściany powinny być mniej więcej równe, około 8 mm, ale to nie apteka. Tylko nie przebij się na drugą stronę. I gotowe. Na końcu ważna sprawa. Zbliżamy się do końca serii Domowe Lepienie, więc to czas na odcinek na wasze życzenie. Jeśli masz pomysł, jaki temat mógłby być jeszcze poruszony, to napisz go w komentarzu. Najczęściej pojawiający się komentarz lub ten z największą ilością polubień zostanie zrealizowany. Czekam na twoje propozycje. Pa!